Obudziliśmy się dzisiaj rano, tak aby chwalić Boga, też chwalić swoim życiem. Dzisiaj w sposób szczególny wspominamy błogosławionego Ignacego Kłopotowskiego, kapłana, w sposób szczególny czczonego w archidiecezji naszej, lubelskiej i w diecezji warszawsko-praskiej, mimo to, że urodził się koło Drohiczyna. On chwalił Boga swoim życiem. Żył na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Nie ograniczał się jednak do obowiązków duszpasterskich, ale był wrażliwy na potrzeby innych i nie pozostawał obojętnym wobec biedy i upadku moralnego, z którymi zetknął się w czasie swojej pracy. I właśnie z myślą o biednych i bezrobotnych już w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku stworzył lubelski dom zarobkowy, w którym mogli oni pracować w wielu warsztatach, zarabiając na utrzymanie i mieszkanie. Zadbał również o kształtowanie zacofanego społeczeństwa, inicjując szkołę rzemieślniczą. Trzy lata później dla moralnie upadłych kobiet założył przytułek świętego Antoniego. Zakładał też domy opieki dla starców i sierot. Jest wzorem tego, w jaki sposób można wykorzystać swoje życie, chwaląc Pana tym, co się robi dla innych. Prośmy dzisiaj tego poranka, abyśmy nie zmarnowali tego dnia, ale aby ten dzień był dniem, gdzie będziemy chwalić Boga swoim słowem i swoim czynem. Modlimy się w tych inten-, w tej mszy świętej w następujący